Najlepszym sposobem na zarobek na starcie gry na anarchii jest kopanie miedzi. To jest ruda miedzi, ale mało osób wie, że nie jest to zwykła ruda miedzi. Ta ruda miedzi to tak naprawdę część żyły miedzi, czyli struktury dodanej w Minecrafcie 1.18 złożonej z granitu i z wielkiej ilości rud miedzi. Jak podaje Minecraftowa Wikipedia, w jednej żyle można znaleźć nawet 2000 rud. Dziś pokażę Ci, jak ta informacja przyczyniła się do zdominowania przeze mnie anarchii. Witajcie, witajcie na anarchii. Nie będę udawał, że tutaj nie grałem. Gram już tu jakiś czas. Mam anarchiczny kill-off, który mi się bardzo przyda do tego challenge'u. Będziemy sobie kopać przez 12 godzin miedź tą moją taktyką i zobaczymy, ile mi się uda zdobyć tutaj właśnie pieniędzy. Wejdziemy sobie zaraz tutaj do cave'a i znajdziemy jedną z takich skamielin. Oczyściłem sobie specjalne konto, żebyście zobaczyli, ile ta taktyka mi tak naprawdę da. Dobra, ogólnie znalazłem w cave'ie takie dziwne coś. Patrzcie, jak ten granit się układa w jakiś dziwny sposób. Tutaj tak samo. Tutaj jest granit koło tego. I to jest na stówę skamielina, bo tutaj koło tego granitu miedź się cały czas pojawia. I tutaj prawdopodobnie też będzie ta żyła. Tutaj na stówę też jest ta żyła miedzi. No i dobra. Ja sobie teraz będę to wszystko tutaj kopał. Zobaczymy, ile tego jest. Jeżeli już wykopię, to zobaczymy, ile dało mi to pieniędzy. I dobra, ogólnie widzowie, tamta żyła, którą kopałem, była strasznie mała, ale znalazłem koło niej zaraz dosłownie drugą i w ogóle patrzcie, jaka ona była duża, ile to już wykopałem. To wszystko, o, tutaj wszędzie była tak naprawdę miedź. Ja to wszystko kopałem, tutaj tak samo kopałem. O, tutaj jest w ogóle chyba, tak, tutaj jest chyba ta miejscówka pierwsza. Kopię już to chyba wszystko 20 minut, bo tego jest tutaj naprawdę pełno. I teraz sobie sprzedam ostatnią partię już prawdopodobnie. I mam już 3200 dolarów. Z takiej jednej żyły wykopałem. To nie wiem, czy to jest dobry wynik, czy to zły. I właśnie plan jest teraz taki, żeby znaleźć kolejne żyły i kopać tak te żyły przez 12 godzin, ustawić sobie timer i zobaczyć, ile po 12 godzinach uda mi się zdobyć dolarów. Dobra widzowie, jestem właśnie po 12 godzinach ciągłego kopania miedzi. Kopałem ją głównie na poziomie 30 i mam 181 tysięcy dolarków. Nie wiedziałem, że nawet będzie połowa z tego tak naprawdę. Na ten odcinek obrałem sobie trzy cele. Zobaczyć, ile pieniędzy uda mi się zdobyć, kopiąc przez 12 godzin tylko żyły miedzi, kupić za zdobyte pieniądze anarchiczny miecz, dodatkowego seta 4-3 i zapasowy anarchiczny kilof, tepnąć się pierwszy raz do jakiegoś gracza na anarchii i go pokonać.
Dobra, załóżmy, że kupię ten miecz za 10 tysięcy koła. Teraz sobie do tego dokupimy jeszcze kolejnego seta. Kupujemy sobie za 210 i mamy naprawione spodnie. Dobra, klatę i jeszcze buty. Myślę, że te dwa sety mi wystarczą na tą klepę. Jest 16 pereł za 20 tysięcy, więc sobie to kupimy. Jednak postanowiłem jeszcze kupić dodatkowe serca, aby mieć jakiekolwiek szanse na przetrwanie w trapach. Dobra, ogólnie możemy się już tepać do pierwszej osoby, tylko problem jest taki, że nie mam stręża, a na tym serwerze się raczej gra na strężu. Perła tylko, żeby dobrze użyć perły. Dobra, rzuciłem perłę. Ja tą perłę rzuciłem, tutaj są. Jak bardzo mam przejebane. Dobra, mam bardzo przejebane, bo on jest ogólnie netherite'owy. Anarchiczny jest, anarchiczny, tak się tutaj to mówi. I oni mnie będą dociskać mocno tutaj. Tu nie ma zabawy. Próbuję uciec im jakoś. Mam nadzieję, że tu znajdę gdzieś wodę. Tu jest jakaś woda. Nie no, raczej mu ucieknę. Tak mi dużo HP zabierał tym mieczem swoim. Dobra, tepamy się do kolejnej osoby. Mam nadzieję, że teraz wyjdzie lepiej niż wcześniej. Z tymi trapami jest najgorzej. O, dobra. Mogę to jakoś... Dobra. Dobra, rozkopałem coś. Mi się tutaj uda do niego jakoś dojść. Ten będzie uciekał. Mi się wydaje, że może uciekać. Oby nie uciekł tylko. O kurna. Znowu mnie zrzucił tu. Może się uda wbić do niego. No, znowu mnie tu zrzucił? Porąbane to jest jakieś. Aha. Zginąłem. Co za miernota ze mnie. Nie. Dobra, wróciłem tutaj ze stręczem. Teraz mam stręcza i w ogóle sobie kupiłem wszystko znowu. O. Co to jest? Czego on mnie tutaj tepnął? Aha, i spierdzielił, tak? I stręcz mi leci, a tamten sobie uciekł. Uwaga, widzowie, zalogował się ten chłop. Dobra, mam go. Teraz sobie przypomniałem w ogóle, że nie mam tego. Pania upadła? Co on ma za seta? Dobra, nie, miał normalnego seta, tylko miał słabą zbroję już na wykończeniu. Dobra, tepamy do jakiegoś gracza. Spróbuję teraz nie wybić stręcza od razu. Dobra, mamy tutaj.
Bijemy go. Zabity. Pierwszy raz mi się coś udało na tym serwerze. Gdzie jest ten drugi? Kurde. Co ja mam zrobić tu? Dobra, wyszłem. Straciłem HP trochę. Ale mamy to. Bijemy go. Strasznie dużo HP traci. Chyba nie ma zbroi dobrej. Czego ten ucieka, a tamten nie? Kurde, nie wiem. Ten gościu jest... Dobra. Zginął. Jest kolejny. Biorę tego itemy. I uwaga. Kurde, pierwszy raz mi się tak zrobić udało. Dobra. No nie miał za dobrych itemów. Myślałem, że to dłużej będzie trwało. Dobra, to mamy do Gucia. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. O kurde. Dobra, mamy to. Ej, bije się z nami. Nie jest źle. Myślałem, że się nie będzie chciał bić. Nie wiem, czy to ma sens takie coś. Dobra. Bije się ze mną? Bije się ze mną. Patrzcie na to. On mnie z knoka bije. Ale i tak dobrze. O kurde, ma stręża jeszcze. To nieźle wam powiem. Ej, ale z siekierą to się bić to nie potrafię, szczerze mówiąc. Nie mam też tych szybkich butów. To jest problem. Korzystając z okazji, że jesteśmy jeszcze przy tej wodzie, zmienię sobie seta. Trochę jak idiota to zmieniałem, ale trudno się mówi. Musimy trochę zorać. A że on chciał się ze mną bić tyle, nie? Myślałem, że ucieknie od razu, tak jak poprzedni. Ale tutaj mamy już lepszy poziom, że tak powiem. Zaraz pewnie będę musiał od tego lepszego poziomu uciekać. Bo mi się wszystkie sety skończą. No niestety, kurde, pobiłbym się z nim dłużej, ale nie mam seta drugiego. Znaczy trzeciego już w sumie. Uciekamy. Zostało mi 7 HP, ale naprawdę nie mogłem się z nim bić, bo nie mam tego, nie mam bani. Jeszcze tych Depth Striderów nie mam. A bez Depth Striderów może być naprawdę ciężko.